Don't stop it to the break of dawn. I'm singing.
Lecę go zabić. Teraz będę ja hardcorem, zapierdolę go scyzorem. Teraz zmienię se na Glocka i wyjebię mu headshota. Mówiłem, że go zabiję. To było hashtagowskie easy.
Czuję, że dzisiaj będzie ten dzień, w którym w końcu pokażę, na co mnie stać, czuję to kurwa w kościach.
Ja pierdolę, kurwa mać!
W pizdu z taką robotą.
Gwiazdy na niebie wskazują, że wczoraj był piątek, a jutro jest niedziela. Czuję, że dzisiaj pierdolnę takiego defuzera, że oczy wam powyżera. Teraz jestem troszkę w dupie, ale zaraz ich rozłupię, bo pamiętam, że to są silvery, którym wali ze szpery.
Panowie, ostro przepieprzamy w tym meczu, musimy coś zrobić. Jakieś propozycje?
Ja proponuję się poddać.
No chybaś z rana nie srał. Robimy tak, kupujemy granaty i rzucamy je na B, a następnie raszujemy, jakbyśmy byli jebnięci. Wy to jednak jesteście jebnięci.